Elon Musk i jego SpaceX nie zwalniają tempa. Po udanych testach Starhoppera, czyli demonstratora przyszłych maszyn spod szyldu Starship, ekipa z Boca Chica zmontowała do kupy pierwszą instancję prototypu tego pojazdu kosmicznego. A na konferencji sam Elon przedstawił więcej szczegółów na temat Super Heavy i Starshipa. Jeśli chodzi o całą koncepcję supernowoczesnej rakiety, to tu nic nie uległo zmianom. Nadal będzie się ona składała z potężnego boostera będącego pierwszym stopniem i drugiego stopnia w postaci już właśnie statku kosmicznego Starship. Zmieniły się natomiast detale i rozwiązania, których użyją inżynierowie. Przede wszystkim, jak już wspominałem, materiał, z którego zostanie zbudowany Starship, to stal nierdzewna. SpaceX zrezygnowało z włókien węglowych z kilku powodów. Najważniejsze z nich to koszt oraz odporność na temperatury. Stal nierdzewna będzie wytrzymywała zarówno temperatury kriogeniczne, panujące w zbiornikach z ciekłym metanem i tlenem, jak również dzięki wysokiej temperaturze topnienia nie trzeba będzie Starshipa w całości obkładać płytkami ceramicznymi, których zadaniem będzie pochłanianie ciepła przy ponownym wejściu statku kosmicznego w atmosferę. Płytki będą klejone tylko do nawietrznej strony, natomiast zawietrzna będzie się również nagrzewać, ale nie w takim stopniu, żeby była potrzeba umieszczania tam dodatkowej osłony. Same właściwości stali nierdzewnej w zupełności tu wystarczą. Jeśli chodzi o koszt, to stal nierdzewna będzie aż kilkadziesiąt razy tańsza niż ta sama ilość włókien węglowych. Elon Musk stwierdził, że jeśli chodzi o stosunek wytrzymałości do ceny, to jest to obecnie najlepszy materiał do produkcji rakiet wielokrotnego użytku. Oczywiście kolejne wersje Starshipa będą już zbudowane z dużych, specjalnie giętych arkuszy stali. Obecny prototyp jest spawany z pojedynczych elementów i faktycznie może sprawiać wrażenie jakiejś atrapy do filmu science fiction z lat sześćdziesiątych. Natomiast jest to w zupełności wystarczające do przeprowadzenia testów, do których został zaprojektowany i zbudowany. Starship będzie statkiem kosmicznym o długości pięćdziesięciu i średnicy dziewięciu metrów i będzie zdolny do wyniesienia na niską orbitę okołoziemską ładunku o masie nawet stu pięćdziesięciu ton lub stu członków załogi. Masa niezatankowanego pojazdu ma wynosić około sto dwadzieścia ton. Obecny prototyp waży aż dwieście ton ze względu na inny proces wytwarzania i zastosowane materiały. Jednak jak wspominałem wcześniej, to jest tylko demonstrator. Elon Musk zaprezentował również, w jaki sposób pojazd będzie wytracał prędkość w atmosferze. Początkowo będzie nacierał na nią swoją nawietrzną, wyposażoną w płytki termiczne częścią, jednocześnie ustawiając się coraz bardziej do pionu. W ostatnim etapie lotu odpalone zostaną silniki Raptor, dzięki którym pojazd będzie w stanie bezpiecznie wylądować. Co ciekawe, Ziemia i Wenus to jedyne planety, do startu z których potrzebny będzie pierwszy stopień rakiety. Wynika to z ich dużej siły grawitacji, jak i gęstych atmosfer. W przypadku Księżyca czy Marsa sam w pełni zatankowany Starship będzie w stanie wyjść na orbitę danego ciała niebieskiego. Pierwszy stopień rakiety nazywany Super Heavy będzie miał docelowo aż trzydzieści siedem silników Raptor, ale w początkowej fazie testów zamontują ich prawdopodobnie około dwudziestu czterech.
Problemem tu jest też ilość dostępnych Raptorów. Elon Musk dąży do tego, aby dziennie wytwarzany był jeden Raptor, podczas gdy dziś na zmontowanie jednego potrzeba od ośmiu do dziesięciu dni. Należy jednak pamiętać, że technologia ich wytwarzania jest wciąż dopracowywana, a co najważniejsze, obecnie nad Starshipem i Raptorami pracuje tylko około pięć procent zatrudnionych w firmie pracowników. Elon zwrócił również uwagę na tankowanie w kosmosie. Jest to kluczowy element misji, aby Starship mógł polecieć na Marsa czy na Księżyc z taką samą ilością ładunku lub załogi, jaką może zabrać na niską orbitę okołoziemską. W tym celu na orbitę wysyłany będzie zbiornik z paliwem, który przeleje metan i tlen ze swojego wnętrza do Starshipa na zasadzie bezwładności. Nie trzeba tu używać skomplikowanych systemów pomp, po prostu ruszając całym składem, paliwo samo przeleje się z jednego zbiornika do drugiego. Start pierwszego prototypu miałby odbyć się w przeciągu najbliższych dwóch miesięcy. Ma się on wznieść na wysokość około dwudziestu kilometrów. W międzyczasie powstają już kolejne wersje prototypu i budowa Mark trzy ma rozpocząć się już za miesiąc. Będzie to już wersja najprawdopodobniej zdolna do odbycia testowego lotu orbitalnego. Miałoby się to wydarzyć w ciągu kolejnego półrocza. Tempo prac jest szalone, ale wynika też z wewnętrznej konkurencji. Otóż dwie ekipy zajmujące się budową Starshipów konkurują wewnętrznie ze sobą, co według Muska przyspiesza i ulepsza cały proces. Musk odpowiedział też na pytanie, które pojawiało się często w komentarzach na Astrofazie. Dlaczego SpaceX buduje statki kosmiczne właściwie na klepisku? Czy nie potrzeba do tego jakiegoś szczelnego pomieszczenia? Otóż nie jest to sonda z precyzyjnymi urządzeniami pomiarowymi, więc clean room w zasadzie nie jest tu potrzebny. A odpowiedzią na pytanie jest czas. Nie mieli czasu na stawianie trwałych zabudowań, zresztą na tym etapie było to bez sensu, bo te hangary, które posiadają, w zupełności wystarczą. Oczywiście z czasem pojawi się tam więcej trwałych budynków, z racji tego, że najprawdopodobniej z obydwu tych miejsc budowy będą w przyszłości startować Starshipy. Pozostaje pytanie, kiedy z pomocą tego cudu w kosmos polecą pierwsi ludzie, a zwłaszcza japoński miliarder Yasuo Maezawa, który dokłada do projektu sporo pieniędzy. Elon Musk stwierdził, że jeżeli nie będzie opóźnień i pierwsze loty próbne odbędą się za pół roku, to pierwszy załogowy może odbyć się już za rok. Oczywiście jeśli nie będzie opóźnień związanych na przykład z implementacją systemu podtrzymywania życia. Elon Musk jest tu optymistyczny, ale na uwadze trzeba mieć opóźnienia, które miały miejsce w przypadku na przykład Falcona Heavy. No cóż, poczekamy, zobaczymy. Rok to w sumie bardzo mało jak na tego typu projekty, ale nawet jeśli będą to trzy czy pięć lat, to na taki projekt warto czekać, biorąc pod uwagę, że S L S to przy nim z finansowego punktu widzenia jakiś ponury żart. A ja serdecznie dziękuję wszystkim patronom, dzięki którym możemy produkować dla Was AstroShorty. A jeżeli też chcesz zostać patronem, to link do naszego profilu znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam też na Instagram Astrofazy, tam też dzieją się różne ciekawe rzeczy, możecie zajrzeć trochę za kulisy naszego programu. No i widzimy się w kolejnym odcinku AstroShortu. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!